Takich tłumów dawno na wernisażu tutaj nie było. Mnóstwo osób zainteresowanych zobaczeniem Zgorzelca sprzed lat, obejrzeniem archiwalnych zdjęć czy plakatów. Wystawę ukazującą osiemdziesięciolecie Zgorzelca przygotowała Biblioteka Miejska.
Dzisiaj jest wernisaż wystawy przygotowany przez Miejską Bibliotekę Publiczną ze zbiorów opracowanych również przez Bibliotekę pracowników. Wystawa potrwa od dzisiaj do czwartego kwietnia. Będziemy przygotowani, żeby oprowadzać wycieczki, indywidualne osoby, które będą chciały zobaczyć. No i tak widać na planszach, plansze są przygotowane, to, to są fotografie, ulotki, zaproszenia, dyplomy. Przede wszystkim skupiliśmy się na fotografiach i to wszystko będziemy omawiać. Dzisiaj tylko taki wernisaż, który, który przedstawia, przedstawimy pokrótce.
Na wystawie można zobaczyć przestrzeń miejską dawniej i dziś. To często podróż sentymentalna dla wielu mieszkańców. Pani Halina na potrzeby wystawy przekazała kilka swoich zdjęć.
Zajrzałam do swoich starych albumów, bo wyszukałam takie, które miałam i, i które trochę pamiętałam, w których to okolicach. Nieraz potem się zastanawiałam, bo jak tylko tam jakieś drzewo, ulica, no to, no to już tak nawet mi samej było po tylu latach trudno zidentyfikować. Ale zidentyfikowałam. Kończyłam tutaj liceum ogólnokształcące, tam są zdjęcia właśnie z tego liceum.
Jak dodaje, wiele lat temu sama robiła zdjęcia i sama je wywoływała. Dziś mogą oglądać je wszyscy.
Spacery na przykład ulicami miasta z, moim, z moją córką tą starszą, z, z, gdzieś z koleżanką, pod restauracją byłam taką kaprys akurat tam żeśmy przechodziły.
Otwarcie wystawy to ciekawe spotkanie z historią miasta.
Historia Zgorzelca, samego Zgorzelca zaczęła się ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po zakończeniu wojny, po podziale Zgorzelec przypadł Polakom i wtedy zaczęło się pierwsze osadnictwo na tych terenach.
To także czas na posłuchanie wspomnień pierwszych zgorzeleckich osadników, którzy przekazali je bibliotece.
Wyprawa na ziemię odzyskane była wtedy dla podkrakowskich chłopów śmiałym przedsięwzięciem. Oderwać się od ojcy, ojcowizny, zostawić krewnych nie było łatwo. Mimo iż upłynęło kilka lat od zakończenia wojny, przeciętny mieszkaniec Małopolski nie wierzył, że tam na zachodzie można żyć po Bożemu.
Chociaż Niemcy hitlerowskie upadły, ale ich duch ciągle straszył.
Wernisaż wystawy jest pierwszym elementem obchodów osiemdziesięciolecia polskiego Zgorzelca. Na osiemdziesięciolecie będzie się składał cykl wydarzeń i tych, które zwykle obchodzimy, tak jak na przykład forsowanie Nysy Łużyckiej, ale też tym wydarzeniom, które obchodzimy cyklicznie, chcemy nadać taką specjalną oprawę, tak żeby było widać i czuć, że ten rok jest taki dla nas szczególny.
Dla wielu oglądanie wystawy to czas sentymentalny i powrót do lat dzieciństwa, ale także do czasów już nieco zapomnianych. Tutaj pamięć nie ginie.
Myślę, że dla osób po osiemdziesiątce to tylko chwila, bo, bo czas szybko mija. Dla, dla kolejnych pokoleń to jest piękna historia naszego miasta. Wiele się działo, wiele się zmieniało. Zgorzelec był grecki. Teraz wielu gości z innych krajów, z Ukrainy. To, co się dzieje wokół, wpływa na nasze miasto, ale przez to ta historia jest bardzo, bardzo ciekawa. Bo przecież jeszcze niedawno, pamiętacie Państwo, jak cieszyliśmy się z tego, że granice znikają, a dzisiaj się boimy, czy nie wrócą. Więc tak jak mówię, dramatycznych zwrotów akcji w historii miasta było dużo.
Wernisaż odbył się pod koniec lutego i było to pierwsze z wielu zaplanowanych działań urodzinowych w Zgorzelcu. Wystawę można oglądać do szóstego kwietnia w Galerii Miejskiego Domu Kultury właśnie w Zgorzelcu.